Jestem prężna i gotowa do pracy. Ślady tulipanów. Odstawiam doniczkę. Siła życia, tak. I następne znalezisko. Idę się wykąpać i zaraz jadę z Oliwką do dentysty. Właśnie patrzę na moją pracę dzisiejszą od rana. Już coś się do przodu ruszyło w moim ogródku i to widać od razu. Ja uwielbiam kwiaty. Jeszcze więcej muszę posadzić. Zdecydowanie. A teraz wyjeżdżam po Oliwkę. Jedziemy założyć jej aparat na zęby. Wzięłam pastę do zębów, szczoteczkę Oliwki i od razu bezpośrednio pojedziemy już ze szkoły, więc w szkole umyję zęby. Ale strasznie...
No i minusy dostałem, jak źle odpowiedzą.
Jaka atmosfera. Słuchajcie, nie widzieliście tego, ale tam po prostu jak grobowa cisza.
Gdzie masz tą pastę?
Szłam tam do... A to była...
O, pani jaka miła od razu dla ciebie. Zupełnie inna.
Tak, taki uśmiech i w ogóle.
Zupełnie inna dla nas.
No. Weszłam, otworzyłam drzwi i takie dzieci w ogóle tak siedziały, takie grzeczne, takie rączki na ławeczkach. Taka cisza grobowa, normalnie niesamowite. To w Stanach tak nie będziesz miała. Coś ty. Znaczy, no też może nie będą dzieci szalały, ale no nie będą się bały nauczycielki. Nie no, to przecież może ktoś iść.
Nie może.
Dlaczego? Nie możesz mieć zębów w łazience?
Nie.
Dlaczego?
No bo to jest zakaz.
Zakaz mycia zębów?
No.
No nie świruj.
No tak.
A z jakiego powodu?
No nie wiem, Marku.
No właśnie. A dostałaś minusa?
Nie, bo mnie się na szczęście nie spytała.
Tak?
Plus a 3 minus 1.
Mhm. Ale na jednej lekcji można otrzymać 3 minusy?
Może. Jak się źle odpowie, ona ci będzie męczyła, to może.
A, można. A, czyli cały czas może pytać do końca, tak? Plusy masz?
No, a 3 plus 5.
No widzisz.
Ma i ej, czekaj, weź.
Czyli poprzez strach masz same plusy. Masz stracha?
Bardzo.
Oliwka nie chce, żebym ją oglądała, bo ma taki jakiś aparat straszny, rozszerzający buzię. Pokaż się. <laughs> Brzydula. <laughs> No dziwnie.
Dziwnie, nie? I tak czuję.
No, a nie boli cię?
Znaczy czuję, że tak mnie pchają do tyłu.
A pchają tam do tyłu, no.
Myślałam, że pani mi coś wstrzykuje.
Jak się wystraszyłaś.
No strasznie. Jest jakaś strzykawka.
Idziemy.
Do widzenia.
Do widzenia.
No nawet nie wiedziałam, co powiedzieć, kiedy pani się mnie pytała, czy jestem gotowa. Nie wiedziałam, czy powiedzieć tak, czy jestem gotowa, czy nie, nie jestem gotowa.
A powiedziałaś co?
Chyba tak. <laughs> Klepsydra jest najfajniejsza.
No.
Mogłam wybrać sobie.
I niebieski piasek fajny, no nie?
No, mogłam wybrać sobie kolor jeszcze, był fioletowy i zielony.
Mhm.
O, jak długo myć zęby.
No ale też... Tak, no.
No, to jest na to. Boże, na początek jakie to było dziwne uczucie i mnie pani tak jakby skręcała i to mnie tak cofało.
No, no, widziałam. Mhm.
I tak.
No, no. I tak wyglądało to w ogóle ona, wiesz, nożyczki, nitka i takie obcinanie tej nitki to takie jak szycie, takie szycie buzi dosłownie.
A to? Co to? A to? Co to jest?
Zszywanie.
Ej, a co to jest? Jakieś białe takie? Znaczy nie, niebieskie jakieś drutki? Co to jest?
To jest tak, że wkładasz tam do środka sobie tam pomiędzy tak jakby patyczek, wiesz.
Ej, ale nie, bo co?
Tak.
Ale jak?
Masz.
Tak, tak. Czyli mam ogólnie cały zestaw.
Co jeszcze masz? Nitkę, tak?
Tu jakieś, nie wiem co to jest.
Widziałam nitkę.
A, taka szczoteczka też się tam, tak? I ha, ha.
Mhm.
Tego pomiędzy te szczeble. No. To na tyle chyba. A czułam normalnie, jak mi zakładali ten taki, tak, i wkładali tu, o, tak, to czułam, jak mi tak usta pękają.
Tak?
No, muszę się wszystkim pochwalić, bo wysyłam teraz do wszystkich, że już mam aparat. Boże, już mam. Taki trochę kujonek, nie?
<laughs> Może ja też powinnam sobie założyć.
Nie, ty to już za stara jesteś.
Hej!
No co, nawet ci tak ten dentysta powiedział.
Jakiś jeden dentysta. Ja dzisiaj przymierzyłam spodnie, które kosztowały 300 zł.
A ja przymierzyłam spodnie, które kosztowały 170. Ha?
200-300 zł i takie kiepski materiał. Dziękuję. Na jedno się nie przyszczypałam, na soczek, który mnie kosztował 13 zł, ale jest zdrowy. Bomba energetyczna. Także nie kupiłam żadnych spodni, a w ogóle przyszłam po apaszkę, a przymierzałam spodnie dżinsowe.
No Marci ciotła?
A chciałam apaszkę kupić do mojej torebki i właśnie nie ma.
No.
Muszę taką jednokolorową kupić jakąś, nie wiem, myślę, że w granacie by była fajna.
Nie wiem, o co wam chodzi. Ludzie.
Mhm. Czy kupiliście pietruchę do rosołu?
No właśnie, ja nie wiem, co ja miałem kupić?
Aha.
Ale co ja miałem kupić?
Pietruszka.
I? Nutellę. I? Wodę.
Pisałam Oliwce SMS-a.
Pietruszkę, natki, wodę, nutellę, fantazję.
Szczawiową masz.
Fantazję to nie, bo nie ma tam w Biedronce czekoladowej.
A, fantazję, no.
Języki.
A, cukierków nie kupiliśmy jeszcze.
Jakie języki, jeżyki.
Nie umiem czytać.
Języki.
No jeżyki.
No to jakbyś tu dostawiła jeszcze taki ogonek, to by były języki.
No tak, no możesz sobie dostać.
Ale jakbyś dostawiła rzecz, to by były jeżyki.
To prawda.
No dobra, ale tu tylko małego takiego
Baniaku.
Może być E, może być Ż.
grupy.
Baniaku.
Kupiliście?
Nie kupię zapewne paluszków, języków i fantazji.
Paluszków, jeżyków, fantazji. To są bez.
Iu, Boże, nie jedz, Krystian, tego.
No tego to jest ohydne.
To jest chemia okropna.
To mi nie smakuje też.
No nie dziwię ci się.
Ale już powiem ci, co mi smakuje.
Taka chemia, Krystian. W rosole jest mięso i to jeszcze świeże, dobre indyczek.
Gdzie jest?
No co za różnica. Danie ekspres. A to tylko smak tobie nie pasuje, ale chemia jest ta sama.
Nie, nie ma, patrz, to nie jest nic chemia, żadna chemia. Tu jest tylko, patrz, podudzie z kurcząt.
Woda, mąka pszenna, skrobia ryżowa, skrobia pszenna, sól, wzmacniacz smaku. O, glutaminian monosodowy.
No.
To jest rakotwórcze.
No. Mhm.
Substancje spulchniające, o matko.
Difosforany.
Difosforany, węglany sodu, o matko. Warzywa, czosnek, seler, przyprawę, pieprz, oregano, barwnik. Nawet barwnik, barwią ci, żeby miało taki kolor.
No barwnik tu masz też w szafeczce do ciasteczek.
Barwnik, ekstrakt z papryki, olej rzepakowy.
Nieszkodliwy. Czy ci trochę może prostuje?
No zapewne już mi prostuje.
Pani powiedziała, że pół roku i nie dłużej chyba. Czy do roku? Do roku albo do pół roku. Nie pamiętam.
Może 3 lata.
9 miesięcy maksymalnie.
Tak? To by było na dzisiaj tyle i zapraszam Was na kolejne vlogi.